Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Po wspólnym kolędowaniu kilka słów o powołaniu, ale najpierw życzenia noworoczne.
Vinšujem vám tieto slávne sviatky Krista Pána narodenia, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, hojnosť svojho požehnania. Pochválený buď Ježiš Kristus.
Amen!
Czy w księżowskiej sutannie, czy w karmelitańskim habicie, warto Jezusowi
oddać swoje życie.
Niech światło Jezusa w Twym sercu zajaśnieje, rozproszy wątpliwości i obudzi nadzieję. Jeśli zatem pragniesz służyć naszemu Panu i martwisz się, czy dasz radę sprostać temu wyzwaniu, kandydacie, napisz do biskupa, kandydatko, napisz do naszego islandzkiego Karmelu. Tak swoją drogę
odnalazło już wielu. Pozdrawiamy!
Chrystus se rodzi,
Nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Ale pięknie, dobrze.